W tym miejscu narodziła się legenda. Amityville. Nadprzyrodzone zjawiska, jakie rzekomo miały miejsce w tym domu, stały się inspiracją dla bestsellerowej powieści i hitów kinowych. Niektórzy uważają, że to najbardziej przerażająca historia o duchach. Historia rodziny, którą przepędziły z domu potężne siły nieczyste. Historia nawiedzonego domu przeraziła cały kraj. Ale byli też tacy, którzy uważali, że horror Amityville to czyste oszustwo.
Ale fake, ustawka, ustawka jak chuj. Na pewno kurwa puścili dźwięk kurwa z telefonu.
A może tę rodzinę straszyły ich własne demony?
Ja pierdolę mi. A, kurwa, no! Szmato jebana! Który to?
There are no haunted places, only haunted people.
Nie ma nawiedzonych miejsc, są nawiedzeni ludzie. To, co wydarzyło się w tym domu, wstrząsnęło spokojnym przedmieście. Oto prawdziwa historia horroru Amityville.
Prasuję. Ja pierdolę, kurwa, nie strasz mnie tak. Ja pierdolę.
W roku 1965 Ronald DeFeo z żoną Louise i piątką dzieci wprowadzili się do domu przy Oceans Avenue 112.
Witam w naszym nowym domu.
Wczesnym rankiem 13 listopada 1974 roku życie rodziny DeFeo zostało brutalnie przerwane. Matka, ojciec i czwórka z ich pięciorga dzieci zostali zamordowani we własnych łóżkach. Dom stał pusty. Wystawiono go na sprzedaż. Dla nowo poślubionych George'a i Kathy Lutzów dom przy Oceans Avenue 112 był idealnym miejscem, na które było ich stać. Wiedzieli o tragedii, ale postanowili zamieszkać w tym domu. 18 grudnia Lutzowie z dziećmi wprowadzili się do domu. Wkrótce potem zaczęli odczuwać, że dom jest nawiedzony. Zmieniała się temperatura.
Czemu siedzę w dwóch bluzach? Bo jest kurwa zimno, no.
W domu cuchnęło. Czuć było też zapach tanich perfum.
Kurwa, co?
No jebie to kurwa.
Dziwny śluz pojawiał się na ścianach. George odkrył dziwny, czerwony pokój w piwnicy. Twierdzili, że zjawiska się nasilały.
O kurwa!
A kuku! Uhu. Tam! Jebać listę! O kurwa!